Witajcie, jesteśmy w browarze Łąkomin, ze mną Adam Śmiglak, piwowar tego browaru.
Tak, witam.
Adamie, opowiedz coś o tym browarze, jakie wybicie.
Obecnie wybicie mamy 7,5 hektolitra, ale zaczynaliśmy od bardzo małej warzelni, właściwie najmniejszej w Polsce, przez 2 lata. To było wtedy 90 litrów.
A powiedz w ogóle, jakie były twoje początki, skąd twoje zainteresowanie piwowarstwem, jak to się stało, że tutaj zostałeś piwowarem?
Chyba jak u większości zaczęło się to od piwowarstwa domowego, no i starałem się po prostu to dalej rozwijać tutaj.
Czyli co, zaczynałeś normalnie w kuchni, na zwykłym garnku, a potem przeskoczyłeś tutaj na większy garnek i teraz jesteś na jeszcze większym garnku.
Tak, dokładnie. Tak, z garnkiem. Tak, zgadza się.
No to powiedz, co tutaj przygotowujesz? Jakie są twoje ulubione style? Jakie są style, które tutaj będą zawsze w Łąkominie i jakie są style, które się jeszcze pojawią?
Na pewno zawsze będzie u nas Orzeł Bielik. To jest takie piwo, które jest z nami właściwie od początku tego browaru jeszcze małego. Jako taka alternatywa dla jasnego lagera. Zwykłe stołowe, takie sesyjne piwo. Jest też leśny krecik, czyli taka mocniejsza wersja dry stoutu, Foreign Extra Stout. Mamy też zawsze staramy się mieć basiora. Jest to jedno z naszych najmocniejszych piw.
Czyli to, co mamy teraz.
Styl, tak, właśnie to co pijemy.
To może spróbujemy.
Spróbujemy.
Mówisz, że jedno z najmocniejszych piw, ale wcale tej mocy nie czuć. Ona jest tak dość porządnie ukryta.
Jest dość, dość mocno ukryte, tak.
Jest taka goryczka konkretna. Tak? To jest American Barley Wine.
Tak, American Barley Wine.
Jaki chmiel?
Na Chinooku. Jest to single hop, jest tylko Chinook użyty.
Czyli i na goryczkę, i na aromat Chinook.
Tak.
A zasyp, jeżeli można zapytać?
Zasyp jest dość prosty, jest taki szczególny dodatek, dodajemy cukier trzcinowy dla niższego jeszcze, bardziej głębokiego odfermentowania.
A jakie jeszcze plany? Co planujesz?
Właśnie za nami fermentuje, zaczął dzisiaj, wystartowały drożdże w pilsie, który będzie o tyle szczególny, że staramy się nachmielić go też na zimno. Po amerykańsku prawdopodobnie będzie to Citra. Będzie to takie nasze nowe piwo, nazwa prawdopodobnie Der Amerikaner.
Der Amerikaner, czyli połączenie Niemiec i Ameryki.
Połączenie, tak, połączenie i tak.
A co w drugim fermentorze?
W drugim fermentorze leżakuje właśnie leśny krecik, czyli nasz stout.
Czyli jedno z lepszych piw moim zdaniem waszych, którego dzisiaj nie miałem okazji tutaj spróbować, ale...
Niestety wszystko się skończyło, ale nowe już się robi.